Yy, raz, dwa, trzy, szerega patrzy. <try> Witam wszystkich sfrustrowanych przybyszy internetu. Dzisiaj pogawędzimy sobie o pewnym wrzodku, który podobnie jak ten wrzut na dubie idealnie wpasował się we środowisko frików. Nie jest jak ten bejdą Kasio czy inny poddymiacz ale jak trzeba pod ucieszy Krzysztofa Rospary. <try> Chciałbym wpierw odnieść się do komentarzy dotyczących mojego seplenienia, bo pojawia się ich całkiem zacna ilość. Dodzy hejterzy, smoknijcie mnie w piętach i lesa i wyssijcie bonia z pupci. A kto nowy, niech kliknie, subskrybuj na dole w celu otrzymywania notyfikacji o nowych filmach. Zapraszam! Marcin Wrzosek to profesjonalny zawodnik MMA, głównie znany z gali KSW. W KSW radził sobie powiedzmy tak sobie, gdzie przegrał połowę ze swoich około 8 walk, choć no nie oszukujmy się, przegrał z mańkowskim parkę czy chociażby kojkę, więc to nie jest tak, że zatrzymali go kelnerzy. Polecam szczególnie tą z mańkowskim, którą całość możecie obejrzeć na oficjalnym kanale Kup sobie walkę. Wykręcanie z sutów to mało powiedziane, bo to co się odstawiło w tej batalii, to piękno sportu w walki w czystej odsłonie. Problem rozpoczął się wtedy, kiedy Wrzosek zawalczył na fejnie z kasjuszem w boksie. Marcin od dłuższego czasu Zapowiadał gotowość, jeżeli chodzi o Friki, chociażby zapraszając Meduzę do potańcówki. Co się dziwić? Kawulski z Lewem skąpili groszem na każdym kroku, więc trzeba było odbić od biedy. Pomimo przechwałek Wrzoska, że przecież nierealne, żeby zawodowy fighter najbardziej prestiżowej gali w Europie mógłby przegrać z jakimś influencerem, który ciągle chleje i żre kebaby. Wodarz KSW, pan Lewandowski, wraz ze swoim podopiecznym Wrzoskiem, byli tak pewni siebie i tak pewni wygranej, że postanowili dać sobie dodatkowe ultimatum. Jeżeli Wrzosek przegra z Kasiuszem, to będzie to oznaczało upadek sportu z ręki Patry i wrzosek zostanie wywalony na zbity ryj z KSW. No i teraz nie beka było, bo Kasiusz wygrał na punkty i w sumie słusznie, co potwierdza nawet sam sędzia, który tańczył między rundkami w rytm muzyki wraz z zawodnikami. Kas już rzecz jasna nie mógł powstrzymać się od komentarza po walce. Maciek Kawulski osobiście przyjechał zwolnić tego wrzoda z KSW, Więc zajebiście! To prawda Maciej Kawulski jest o to na pewno spytamy. W ogóle podczas rundek i konferencji widać było, że Marcin trafił do świata, o którym nie ma bladego pojęcia. Mam rotał coś pod nosem, jakby nie wziął przed treningówki. Kas już nawet nie musiał się zbytnie odpalać, bo chłop sam siebie wyjaśnił, jak leci. Weź p. Wyp... w ogóle. Zabnij mordę, tak dokończyć. Jak ja się zapatruję na to. Jak ja się zapatruję na to? Tak, ja się to. Tak, ja się zapatruję to. się mordę. języka polskiego, buraku. Smutku ja bym Popatrz, no czarne komórki człowieka. No, no, Być no, właśnie, wypowiany... nie Jeden z właścicieli federacji wypowiedział się o jego dziwnym zachowaniu. Wszystko to do obejrzenia na kanale Mateusza Kaniowskiego. Łapcie fragment. No, ale to, co y, ostatnio zdarzyło się w jego życiorysie, w moich oczach nieco go dyskredytuje i, i chciałbym, żeby nie. nie, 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 nie... Wrzosek od tamtej pory, wrzodkiem już zwany, próbował się coś tam odwoływać, no ale przecież, skoro Lewandowski i wrzosek byli tak pewni siebie, to wrzosek powinien był rozgromić Kasiusza przed czasem, albo chociażby pewnie na punkty, nie pozostawiając cienia szansy na wygraną. A w rzeczywistości, nawet jeżeli ktoś by liczył tą walkę na korzyść wrzoska, to i tak byłaby to wtedy taka ledwo, ledwo wygrana. A przecież w całym tym pojedynku sportowca z patologiem internetu chodziło o pokazanie wyższości prawdziwego sportu nad patolem, właśnie. Wiadomo, że w MMA Kasjusz nie miałby nawet 1% szans, ale walka była ustalona w boksie i w boksie się odbyła. A wyniku już nie zmienimy, podobnie jak wrzodek, w KSW nie znajdzie już roboty. Ale biorąc pod uwagę, że we Frikach radzi sobie fenomenalnie ludzie chcą oglądać jego walki, to dla niego to rybka. W jednym wywiadzie powiedział, że wystarczyło mu ledwie trzy występy we Freakach, aby na jego konto wpłynęły większe pieniądze niż po ośmiu starciach w KSW, z czego trzy z nich miały status mistrzowski i aż czterokrotnie był nagradzany bonusem. Ale takie czasy. Federacje płacą zawodnikom nie za umiejętności, a to ile oglądalności są w stanie wygenerować. Jakby tak KSW płaciło zawodnikom tyle, ile chcą, to prawda. Jest taka, że poszliby z torbami i sami musieliby banglać sobie w oktagonie. Nim przejdziemy sobie do Uniwersum z Piotrekiem szyligą, warto zahaczyć o krótką przygodę w Federacji Prime, gdzie miał okazję stoczyć dwie bitki. Chociaż nie, jedną chyba. W pierwszym starciu zmierzył się z panem Kaluskim, czyli byłem ochroniarzem oszusta z Tindera. Wszystko to w Formule K1. Jedni byli pewni, że Piotrek wgniecie rywala w podłogę i rzuci psom na pożarcie, a ci drudzy, którzy troszkę więcej siedzą w tym sporcie, doskonale wiedzieli, że jest to bitka do jednej bramki. Tak też się stało. W pierwszej rundzie po jednym z Olbrzyma Marcin trafi Potężnym gongiem na jego łysybanie, że aż mu czasy w samolocie się przypomniały. Piotr, pomimo że waleczny jak lew, to nie unikał walki z mistrzem KSW. Jednak w żodek każdy z jego ciosów był w stanie przewidzieć i bez problemu uniknąć. Sam kiedyś bawiłem się w sporty walki, gdy doszło do sparingu z o wiele bardziej doświadczonym kolegą z sali, to ten wychwytywał każdy mój cep, jakby miał jakieś na wokół. To jest właśnie różnica między Bambikiem a kimś, że ma wszystkie techniki w małym palcu u stopy. Marcin częstował Kaluskiego soczystymi low kickami, ale to tak soczystymi, że nawet będąc 150 kg cięższym poczułeś ich Czystość. Gdy doszło do drugiej rundy, a o dziwo doszło, oboje rozpoczęli od szukania dystansu. Marcin po raz kolejny zapodał dawkę solidnych kopnięć, a ochroniarz coraz to bardziej odczuwał tego skutki uboczne. Właściwie podczas całego starcia ani razu nie doszło do jakiejś poważnej kontry ze strony wielkiej stopy. W końcu Marcin trafił lewym sierpem, po którym przeciwnik padł na cyce. Warto wspomnieć potężne cyce, równie potężne jak cyce King Konga. Piotrek nie dawał za wygraną i wstał do góry, licząc na zbawienie, jednak na próżno. W końcowym etapie wrzodek odpalił swe wewnętrzne demony i Ostatecznym kopnięciem odesłał rywala do szatni. Z całym szacunkiem do pana Piotra, ale jeżeli chodzi o starcie z prawdziwym zawodnikiem, musiałby zrzucić co najmniej te 200 kilo, żeby cokolwiek zdziałać. Ale friki rządzą się swoimi prawami, więc równie dobrze mógłby wtrążalać byka z jajcami i tak dostanie jakąś walkę. W sumie to zabawne, ale przed samym starciem Gigant wielokrotnie powtarzał, że urwie mu łeb. Tak się nie stało. Jedyne co urwał to ścięgna po potężnych lowkikach. The debiut nigdy nie byłem w Oklaronie, nigdy nigdy nie walczyłem. I mam takiego kota z takim kozombi. zombie. No jak nie urwał ba? Ciężko będzie, dlatego mam urwał łeb, 150 kg Mam siłę w tym ciosie, nie, nie chcę przechlinać, tak? Jeden strzał, nie ma go. W ogóle kojarzycie Soroko, Dawida Zalewskiego czy braci Tyburskich? O nich i o wielu innych również nagrałem odcinki, link do playlisty z wszystkimi materiałami w pierwszej linii opisu. <laughs> Następnie miał okazję zbić rękawicy z niejakim Sariusem, który śpiewa i tańczy, jak mu publika podpowiem. Nie, a tak na poważnie Sarius ma fajne kawałki i bez hejtu, czy coś. Tym razem bitka odbyła się w formule boksu, co zresztą było normalne. Wiadomo, że w MMA trwałby to krócej niż minutę. Ku mojemu zaskoczeniu pierwsza runda wydawała być się całkiem wyrównana, ale kondycja zrobiła swoje i widać było, że raper coraz to prężniej tracił resztki sił. W drugiej rundzie Marcinowi odpalił się tryb Hollywood i wyszedł roztańczony jak ten Ferduś kiepski pomocnym fulu. Trzy razy doszło do liczenia. Czasy Marcina dały. Jasno do zrozumienia, że z długoletnim doświadczeniem nie ma co wojować. Sariusz parę razy nie mógł złapać oddechu i brakowało jeszcze, żeby puścił kleksa w majtki. Trzeciej rundzie artysta pokazał charakter, ale tylko na chwilę. Doszło niby do jakiejś wymiany ciosów, ale to w zasadzie tylko tyle. Decyzją sędziowską wygrał wrzosek i żyli długo i szczęśliwie. Poza tym szacun za wyjście do walki z wrzodkiem nie lada wyzwaniem jest nie a tak całkiem. Całkiem na poważnie wychodzicie tam dla Mamony, a nie wiecznej chwały, więc nie zesrajcie się tam. Przejdźmy do rozdziału z Szeligą, bo te zdaje się mieć swoją kontynuację. No cóż, między miłym państwem nie było na początku żadnej spiny. Zdarzały się głupawe pstryczki w nos, ale tak to nic poza tym. Na jednej z konferencji pewna pani postanowiła zamienić parę zdań z żrodkiem, stwierdziła, że się zmienił, że ją opuścił, a wszystko było tylko aluzją w nawiązaniu do jego przejścia do freaków. Zobaczcie. Odkąd przeszedłeś do freaków, to się do mnie nie odzywasz. A kim jesteś? Kiedyś Co? byłam dla ciebie wszystkim, kiedyś byłam dla ciebie najważniejszym, drogę no, dla mnie wszystko. Ja nie znam. No, mnie? Nie to czekaj. Na imię mam Ambicja, a na nazwisko Sportowa. Jak się okazało, kobitka była podstawiona przez dowcipnisia pasuta, o którym również nagram osobny materiał. Ale okej, okay. gdy do pojedynku doszło, tym razem to po Sheli poczęstował Marcina porządnym lowkickiem na podniebienie. Wrzodek upadł i złamał sobie rękę. Jakby było ciekawiej, wszystko to miało miejsce w pierwszych sekundach starcia i nici z całego ekspa. W zasadzie to wszyscy czuli duży niedosyt po tym starciu. I wodarstwo, i publika, i Szeliga, i pan z wrzodami na dupie. Piotrek obiecał, że do rewanżu dojdzie, i bardzo dobre zachowanie z jego strony. Co nie zmienia faktu, że trzeba mieć parę w kopycie, żeby tak powalić mistrza KSW. Czyli wielki niedosyt, mam nadzieję, że Piotrek da mi lewanż, bo tak naprawdę ja chyba sam czuję niedosyt i tak, tak, nie takiego zwycięstwa by się spodziewał. Ostatnio między panami zaistniała pewna iskra niezgody, a wszystko to przez sytuację, do której dopuścił się Piotr Sheriga. Wszyscy doskonale znacie historię, w której to pan Piotrek odbił dziewczynę swojego trenera, podczas gdy ten leży aktualnie w śpiączce. Jakby mało było wrażeń, Kopitka ma dzieci, a nawet całą gromadkę. Jak to się mówi, w biedzie, w bogactwie i po nas nie rozłączy. Internet nie pozostawił tego bez odpowiedzi, nie zostawił na mieśniaku suchej nitki. To był właśnie główny motyw ich sprzeczki, która miała miejsce na korytarzu podczas bodaj kręcenia trailera. Piotr pokazał, że brak ma jakichkolwiek zasad moralnych i wiadomo, nie znamy tej sytuacji, bla bla bla. Ale sorry, Gregory, parę razy powtarzał, że trener jest dla niego jak brat, a ten mu zrobił taką niespodziankę. Zapałem kontakt dobry z Rafałem, przygarnął mnie, można powiedzieć, do siebie do klubu jako jedyny, bo tam gdzieś były spiny w ogóle, że gdzie to chłopaka z fejmu będą trenować, bo to wstyd i coś tam, trzeba powiedzieć, że to go traktować go jak ojca, dlatego też czuję się. Zobowiązany, żeby mu pomagać. Nikt z nas w życiu nie jest święty, i pewnie, jakby miał te 17 lat, to uszłoby mu to płazem. Ale koleś jest już starym chłopem zarośniętą kitą, który powinien mieć jakieś zasady moralne. W dodatku, jest osobą powszechnie znaną, więc wcale bym się nie zdziwił, jakby fanki samym wskakiwałem mu popształt na face. Odcinek o Piotru Kuszelidze również miałem okazję nagrać. Tutaj macie anotację. elo.